W 2009 roku ukazały się wyniki badań z Instytutu Ekspertyz Sądowych imienia profesora doktora Jana Sehna w Krakowie, które miały na celu zbadanie szczątków generała Władysława Sikorskiego. Te badania były zrobione pod kątem ustalenia, czy są jakieś ślady, na przykład wybuchu albo otrucia generała, czy jakichś innych cech, które w tych szczątkach mogły się zachować, które by pokazywały, że śmierć generała Sikorskiego nastąpiła nie ze względu na zwykłą katastrofę. Ten raport sądowo-lekarskiej sekcji ekshumowanych zwłok generała Władysława Sikorskiego był prowadzony w Katedrze Medycyny Sądowej Uniwersytetu Jagiellońskiego, gdzie kierownikiem jest profesor doktor habilitowany nauk medycznych Małgorzata Kłys. Wykonano m.in. z Instytutu Ekspertyz Sądowych badania toksykologiczne na obecność trucizn organicznych. We wnioskach stwierdzono, że dwukierunkowy tok badań narządów nie wykazał obecności związków organicznych, których rodzaj i stężenie upoważniałoby do traktowania ich jako truciznę. Jeśli chodzi o badania na obecność trucizn nieorganicznych i okrzemek, to stwierdzono, że przeprowadzane badania wycinków narządów wewnętrznych generała Sikorskiego pobranych z jego zwłok nie wskazały na jego zatrucie związkami AS i innych metali. Ujemny wynik badań na obecność okrzemek nie dał podstaw do wnioskowania odnośnie okoliczności jego zgonu. Wykonano również kryminalistyczne badania odzieży. Analiza dostrzegalnych w chwili wykonywania badań uszkodzeń odzieży i pozostałych wyrobów włókienniczych nie potwierdziła, aby ich przyczyną mógł być czynnik termiczny typu ogień, podwyższona temperatura czy eksplozja. Jeśli chodzi o sam raport sekcji ekshumowanych zwłok generała Władysława Sikorskiego związane z badaniem, jak doszło do śmierci generała, to stwierdzono różnego rodzaju obrażenia, np. złamania. Specjaliści z Katedry Medycyny Sądowej Uniwersytetu Jagiellońskiego stwierdzili, że złamanie czaszki powstało w wyniku urazu godzącego w rejon lewego oczodołu. Znaleziony fragment ciała obcego wskazuje, że przedmiot, który je spowodował, był drewniany. Złamania żeber tak liczne jak w niniejszym przypadku, a zwłaszcza złamania w odcinkach przykręgosłupowych, powstają przy masywnych urazach wielonarządowych, np. w wypadkach komunikacyjnych i upadkach z wysokości.
Złamania są wtedy skutkiem deformacji klatki piersiowej w chwili działania urazu. Złamania trzonu kości łokciowej o charakterze klinowatym powstaje przy urazie bezpośrednim działającym poprzecznie do osi długiej przedramienia. Złamanie spiralne trzonu kości udowej. Ten typ złamania, który był obserwowany przy badaniu ciała generała Sikorskiego, najczęściej spotykany jest u ofiar wypadków komunikacyjnych, względnie przy upadku z wysokości na wyprostowaną kończynę. Zespół, który badał ciało generała Sikorskiego, stwierdził też, że obecność licznych złamań kości o takim charakterze i lokalizacji, jak omówione w raporcie z autopsji, pozwala na przyjęcie, że zgon Władysława Sikorskiego nastąpił w wyniku obrażeń doznanych wskutek urazu wielonarządowego o znacznej energii, a nic nie sprzeciwia się, że nastąpiło to w przebiegu katastrofy lotniczej. Wobec powyższego wniosku, że śmierć nastąpiła wskutek obrażeń wielonarządowych, rozważenie innych sposobów wcześniejszego pozbawienia życia zostało uznane za bezprzedmiotowe. Niezależnie od tego wyniki sekcji zwłok nie dały pozytywnych przesłanek dla innych możliwości śmierci, takich jak uduszenie gwałtowne w wyniku zadławienia lub zadzierzgnięcia wskutek obrażeń postrzałowych czy też innych ran, np. Kłutych, ciętych lub rąbanych.